Szanowni Państwo, nie da się zrobić przede wszystkim SEO bez strategicznego wejścia w biznes klienta. A strategiczne wejście w biznes klienta to jest proces. Widzą go Państwo za sobą.
Dokładnie tak. Strategiczne wejście w biznes klienta daje nam, marketingowcom, ogromne pole do popisu. Ale po kolei. Czy mimo kolejnych spotkań z agencją i szkoleń, SEO nadal jest dla Ciebie zagadką? Nie rozumiesz decyzji specjalistów i wyników w raportach? Nie wiesz, w jaki sposób przekładają się one na Twój zysk? SEO strategiczne to nowe podejście do tematu pozycjonowania. To połączenie głębokiej analizy, jasnego planowania i budżetowania, biznesowego nakierowania oraz codziennego wsparcia specjalistów na każdym kroku. Jak wygląda współpraca w systemie strategicznego SEO? Na początku musisz wiedzieć, że to partnerstwo. Wspólnie wyznaczymy cele. Na pewno masz określone cele biznesowe do osiągnięcia. Weźmiemy je pod uwagę w planowaniu działań. Wszystkie decyzje podejmujemy w oparciu o głęboką, kompleksową analizę zarówno Twojego biznesu, jak i konkurencji oraz całego rynku. Dzięki temu identyfikujemy kluczowe dla Twojego biznesu pola działania. Analizujemy wyniki oraz personalizujemy strategię, dostosowując ją do Twoich celów biznesowych. Ustalamy długofalowy plan działania i planujemy budżet. Skupiamy się na działaniach, które przyniosą Ci największy zysk. Rozumiesz, na co idzie każda wydana przez Ciebie złotówka. Nasza ścieżka współpracy jest jasna i klarowna. Jesteś nie tylko świadom całego procesu, jesteś jego częścią. Kontaktujemy się regularnie, co pozwala nam elastycznie podejść do współpracy i wprowadzać niezbędne zmiany. W pełni rozumiesz otrzymywane przez nas raporty. Na każdym etapie działań masz pełne wsparcie ekspertów. Nasze zadania wykonujemy z pełnym zaangażowaniem. Dzielimy się z Tobą naszą wiedzą, udzielamy rad i wskazówek, wyjaśniamy wątpliwości. Jesteś dla nas partnerem w dyskusji. Jak widzisz, SEO strategiczne to współpraca oparta na strategicznym poznaniu Twojej firmy, branży i rynku, na którym działasz. Jeśli interesuje Cię długofalowa nastawiona na zysk współpraca, której jesteś pełnoprawnym partnerem, skontaktuj się z nami.